Bogowie starożytności. W mitologicznych i epickich legendach tych postaci są tysiące. O ich pochodzeniu, wojnach, intrygach, rywalizacjach i związkach miłosnych pisano książki i nakręcano filmy. W starożytności nikt nie wątpił w ich boskość, jednak współczesny świat nie czci ich jako bogów. W rzeczywistości bogowie antyku to upadli aniołowie. Bóg zawsze oczyszczał ziemię z ich wpływu i przez ostatnie 2000 lat pozbawił ich władzy. Całą władzę nad wszechświatem Bóg przekazał swojemu jedynemu Synowi Jezusowi Chrystusowi. Dziś cały cywilizowany świat liczy lata od Jego narodzenia, czcząc Jezusa jako Boga. Mimo to u wielu wciąż pojawia się pytanie, czy Jezus Chrystus jest Bogiem. Nazywano Go Synem Bożym lub po prostu człowiekiem. Przyjrzyjmy się tej kwestii, od której zależy nasze życie na ziemi i nasza wieczność. Sprawdźmy archiwa historyczne, akty sądowe z czasu prokuratorstwa Poncjusza Pilata w Judei, na które w swoich słynnych rocznikach powołuje się starożytny rzymski historyk Corneliusz Tacyt. Zawierają informacje o sądzie Pilata nad Chrystusem. Pilat chciał wypuścić Jezusa, ale Żydzi nalegali, że zgodnie z prawem on musi umrzeć, ponieważ uczynił siebie Synem Bożym. Pilat, słysząc te słowa, jeszcze bardziej się przestraszył. Dlaczego człowiek władzy, który sam decyduje, kogo skazać i kogo ułaskawić, odczuł strach? Powiedzieli mu kilka słów. Jezus uczynił siebie Synem Bożym. Potem grunt usunął się Pilatowi spod nóg. Wynika z tego, że skazali Chrystusa na śmierć tylko za to, że nazwał Boga swoim Ojcem, czyniąc się samym siebie równym Bogu. Kwestia, kim jest Jezus Chrystus, została rozstrzygnięta już 2000 lat temu. Ukrzyżowano Go za to, że nazwał siebie Bogiem. Ludzie tamtych czasów mieli jasne pojęcie o tym, kim On jest. Wszyscy wiedzieli i mówili, że wskrzesza umarłych, wypędza demonów, uzdrawia chorych, czyni cuda, objawia władzę nad żywiołami. Jego boskość była oczywista. Pilat, Rzymianie i Żydzi doskonale rozumieli, kim On jest. Ukrzyżowawszy Chrystusa, Pilat nakazał umieścić nad jego głową napis w trzech językach oznaczający jego winę. Ten jest Jezus, Król Żydowski. Rzymski namiestnik publicznie potwierdził jego winę, Król Żydowski, dając Żydom do zrozumienia, że ukrzyżowali swego Boga. Według wierzeń Żydów Mesjasz, wieczny król Izraela, jest nieśmiertelny. Właśnie dlatego szydzili z niego, złorzeczyli mu, mówiąc: ratuj siebie, jeżeli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża. Władze religijne naśmiewały się z Chrystusa, innych ratował, a siebie samego nie może uratować. Jeżeli On jest królem Izraela, Niech teraz zejdzie z krzyża i uwierzymy w niego. Zaufa w Bogu, niechże teraz go wybawi, jeżeli go miłuje. A wszystko dlatego, że powiedział: ja jestem Synem Bożym. Także i złorzeczyli ukrzyżowani wraz z nim, urągali mu. Jezus mógł uczynić wszystko, co mu mówili. Mógł powstrzymać ukrzyżowanie, wzywając ponad 12 legionów aniołów. Ale cel Boga był inny. Musiał on wstąpić do otchłani, do Hadesu. Kiedy Jezus wydał ducha, rzymski setnik i ci, którzy razem z nim strzegli Jezusa, widząc wszystko, co się stało, przestraszyli się bardzo i powiedzieli: prawdziwie, ten był Synem Bożym. A znaków było wystarczająco. Ciemność ogarnęła całą ziemię, planeta zadrżała i zatrzęsła się. Umarli święci powstali w momencie Jego śmierci i wyszli z grobu w dniu Jego zmartwychwstania. A wszystko dlatego, że Jezus wstąpił do otchłani, w rozpalone serce ziemi. Poszedł tam sam, bez armii, bez aniołów, powiedział: klękać! I całe podziemie oraz diabelska horda ugięły przed nim samym kolana i oddały klucze. Chrystus nie potrzebuje broni. Podporządkowuje mu się cały wszechświat, molekuły, atomy, planety, wszystko, co widzialne i niewidzialne, zostało stworzone Jego słowem i podporządkowuje się Jego słowu. Jezus sam jest Słowem Bożym. Piekło, demon, diabeł, śmierć drżą na Jego same imię. Chrystus wypełnił swą misję, umarł za grzechy ludzkości, pokonał diabła, śmierć i piekło, a Bóg wskrzesił go spośród umarłych. Jest to fakt niezaprzeczalny. Chrystus wstąpił do nieba i zasiadł obok Boga Ojca. Zastanówcie się, kto może wstąpić do najgłębszych miejsc ziemi, a następnie wstąpić do nieba i zasiąść obok Boga na tronie. Tylko ten, który jest podobny do Boga. Jezus jest Bogiem, równym Bogiem. I cały wszechświat skłonił przed Nim kolana. Więc kim jest Jezus Chrystus dla nas? Jeszcze będąc na ziemi, zadał to pytanie faryzeuszom: co sądzicie o Chrystusie? Czyim jest synem? Odpowiedzieli mu: Dawida. Jezus rzekł im: jakże więc Dawid pod natchnieniem nazywa go Panem, gdyż mówi: rzekł Pan Panu memu, siądź po prawicy mojej, aż położę nieprzyjaciół Twoich pod nóżkiem stóp Twoich. Jeśli więc Dawid nazywa go Panem, jakże może być jego synem? I nikt nie mógł odpowiedzieć mu ani słowa. I od tego dnia już nikt nie ośmielił się go pytać. Innymi słowami, Jezus mówi: użyjcie swego rozumu. Jeżeli Dawid nazywa Chrystusa Panem, jeżeli Dawid zrozumiał i czcił Chrystusa jako Boga jeszcze przed narodzinami Jezusa, to o ileż bardziej jest to konieczne dla nas. I nawet jeżeli ktoś nie ugnie kolana przed Jezusem, Bóg i tak położy wszystkich wrogów pod nóżkiem Chrystusa. Ojciec powiedział swemu synowi: siądź po prawicy mojej, a położę nieprzyjaciół Twoich pod nóżkiem stóp Twoich. Wielu ludzi zajęło dziś pozycję sędziów.
Decydują oni o tym, jakie stanowisko ma Bóg, Jego Syn i Duch Święty. Ale to jest wielki błąd. W Biblii powiedziano: nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Jeśli osądzamy ludzi, trafimy na sąd. A jeśli zaczynamy osądzać Boga i Jego Słowo, to jest bardzo straszne. Z każdego niepotrzebnego słowa, które wypowiedzą ludzie, zdadzą sprawę w dzień sądu. Bo na podstawie słów swoich będziesz usprawiedliwiony i na podstawie słów swoich będziesz potępiony. Sam Bóg, Ojciec, nikogo nie sądzi, lecz cały sąd przekazał Synowi, aby wszyscy czcili Syna, tak jak czczą Ojca. Kto nie czci Syna, ten nie czci i Ojca, który go posłał. Wybór należy do nas. Albo przyjmujemy całą łaskę i błogosławieństwo dane nam przez Jezusa, albo swoimi słowami i czynami uczynimy gorzej dla samych siebie.